Dzień dobry, witam na kanale AntKowiak Boxing Team w kolejnym programie pod tytułem Ramówka, którą jak co tydzień przygotowuje dla Was nie kto inny jak Kamil Padzik. Ja tutaj muszę podziękować Kamilowi, ponieważ sam bym nie był w stanie tego wszystkiego ogarnąć, tym bardziej, że tutaj w Irlandii skończyła się pandemia i wszyscy ruszyliśmy do pracy. Ja dzisiaj byłem pierwszy dzień, także dlatego tak późno to wrzucam, bo po prostu nie mam czasu, nie miałem czasu wcześniej tego zrobić. Też nie wiem, czy nie będę musiał zmienić programu Bokserska Kawa na jakiś inny termin. Szybkie newsy, nie wiem, mogą się pojawiać również w nocy, nie wiem, jak to będzie, ale mam nadzieję, że wszystko pogodzimy. Także dzięki, Kamil, a tymczasem nie przedłużamy, zaczynamy. Piątek, gala TFL w Lublinie, godzina 19:45, TVP Sport. Sobota, długo oczekiwane KSW 61, gdzie zmierzy się Mariusz Pudzianowski versus Łukasz Juras Jurkowski, godzina 20, cyfrowy Polsat, Pay-Per-View, IPLA i KSW TV. Gala Queensberry Promotion w Telford, Daniel Dubois versus Bogdan Dinu, godzina 20:30, Polsat Sport Extra. Kickboxing, gala HFO, godzina 21:45, TVP Sport. Noc z soboty na niedzielę, gala UFC Fight Night, Rozenstruik versus Sakai, godzina 1 w nocy czasu polskiego, Polsat Sport. Noc z niedzieli na poniedziałek, gala w Miami, Floyd Mayweather Jr. versus Logan Paul, godzina 2 w nocy, program TVP Sport. Także, jak już wspomniałem, dzięki, Kamil, za ten rozkład jazdy, za te rozpiski, które mogę tutaj widzom przedstawiać. Także z mojej strony to tyle. Kanał AntKowiak Boxing Team. Trzymajcie się, oglądajcie sport, trenujcie sport. Cześć.